Niepodległość to dla mnie poczucie podmiotowości jako jednostki. To poczucie powinno wynikać z poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa powinno wynikać na przykład ze stabilności prawa, ze stabilności tego, jak instytucje państwa podchodzą do pojedynczego obywatela. Z kolei podmiotowość jako zbiorowość, jako naród powinna stanowić o naszej tolerancji i partnerstwie. Partnerstwie w relacjach z innymi społeczeństwami, z innymi narodami, z tymi krajami, które są najbardziej cywilizowane, które są najbardziej demokratyczne, najlepiej rozwinięte. Kiedy mamy poczucie siły, nie musimy wygrażać pięścią. Wtedy jesteśmy partnerami. Stać nas na to, żebyśmy wysłuchiwali argumentów innych, różnili się pięknie i tolerowali swoją odmienność.